Cześć, witam was neoxs. W ostatnim odcinku w To się grało omawialiśmy Half-Life'a 1. Nie bez powodu wybraliśmy ten temat akurat teraz, a tak się akurat złożyło, że 14 września, czyli 2 dni temu, premierę miał dodatek, co ja mówię, modyfikacja Black Mesa, która przenosi pierwsze przygody Gordona Freemana na silnik Source, czyli na silnik Half-Life'a 2.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
Nie będę się rozpowiadał na temat tego, z czym się je Half-Life, co to jest, o co w tym wszystkim chodzi, kim jest Gordon Freeman, bo to wszystko macie powiedziane we wspomnianym W to się grało.
This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel. The time is 8:47 a.m.
Natomiast cóż, recenzji też nie będzie, z tego prostego powodu, że nie ma co recenzować legendy.
Current topside temperature is 93 degrees, with an estimated high of 105.
Skupmy się może na tym, jak wykonano tą modyfikację i czy warto ją pobierać, i czy warto w ogóle się nią interesować. A ja już mogę na wstępie powiedzieć, że jak najbardziej. Zacznijmy od tego, że Black Mesa powstawało praktycznie przez około 7 lat.
The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 90 degrees at all times.
Pracowała nad tą modyfikacją grupka ludzi, robiąc to całkowicie za darmo, z pasji, czyli coś, czego praktycznie dzisiaj już prawie nie spotykamy.
Very concerned to get a conclusive analysis on today's sample.
Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, jak odpaliłem tego moda, to wierne odwzorowanie praktycznie w skali 1 do 1, no po prostu kropka w kropkę tego, co znamy z Half-Life'a 1.
I gather he went to some lengths to get it. They're waiting for you, Gordon. In the chamber. Right. Come on then. I'll walk you down.
Powiem wam, że byłem w totalnym szoku, że no kurczę, choćby animacja otwieranych drzwi, o wszystko praktycznie jest...
Eli has been busy.
Gdyby ktoś mi nie powiedział, gdybym nie wiedział, że to robi grupka zapaleńców, to bym powiedział, o, Valve zrobiło nam prezent i otrzymaliśmy, jak to się teraz tak fajnie mówi, Half-Life'a 1 w jakości HD. No, natomiast precyzja wykonania, odwzorowanie korytarzy, odwzorowanie postaci, odwzorowanie wszystkiego jest po prostu na najwyższej półce. Oczywiście małe babole się zdarzają, ale są tak małe, że jak na taki rozmach modyfikacji praktycznie zerowy. I cóż, no, moi drodzy, jeżeli byliście fanami Half-Life'a 1, to na pewno wam się spodoba ta modyfikacja i warto ją ściągnąć. Zabiera... Ile ona zajmuje? 3 GB zajmuje. Do tego jeszcze trzeba pobrać 5 GB SDK 2007 na samym Steamie. To się robi albo z automatu, albo po prostu w narzędziach sobie tego poszukacie. Natomiast nie jest to żaden problem. I za darmo macie zajebisty tytuł, jednym słowem. I nie ma co tutaj się oszukiwać, że chłopaki wykonali kawał solidnej roboty.
One down and hell if I know
Natomiast no szkoda tylko, że musimy jeszcze troszkę poczekać, żeby otrzymać ostatnie levele.
Let me get out of your way here.
No bo panowie chcieli już pokazać światu, co dokonali, no bo to się wiecie, no 7 lat to jednak kawał czasu, no i chwała, że ten cały Duke Nukem Forever i Stalker też się pojawiły.
Oh, pardon me, Doc.
To tylko pokazuje, że że na gry możemy długo, długo czekać. No. Z takich ciekawostek, poczucie humoru z Half-Life'a 1, Jezu, jak to się trudno mówi, jak to się szybko powiedzieć, zostało przeniesione do dwójki. Są pewne rozwiązania z użyciem grawitacji, fizyki, bo niestety Gravity Guna tam nie uświadczymy, to znaczy niestety, no. W sumie nie ma nic dziwnego, no głupio by to wyglądało. Natomiast wszelkiego rodzaju znajdźki, labirynty, sekrety, no po prostu to wszystko jest tak samo jak w poprzedniku. Na co chciałem zwrócić uwagę? Na fakt, że w dzisiejszych FPS-ach praktycznie prowadzi nas się za rączkę, tak? Nie mamy jednej, znaczy nie mamy kilku dróg wyboru, zazwyczaj mamy jedną ścieżkę i nią podążamy. Natomiast tutaj, co ciekawsze, ludzie autentycznie na Graszu pytają się: ej, jestem tu i tu i nie wiem co dalej. Oni się gubią i to jest po prostu piękne, że otrzymujemy FPS-a w oprawie graficznej, która dzisiaj, no może nie jest najwyższych lotów, ale w porównaniu do poprzednika jest piękna. Zaraz kichnę, sorry. O Jezu. Albo nie kichnę. <laughs> Jezu, tak, oczywiście musiało się podczas nagrania takie rzeczy dziać, ale dobra. Mniejsza z tym. Przeszło, uff. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, że ja sam, będąc... O Jezu, no prawie się popłakałem przez katar, no masakra. O, znaczy my się zastanowili. Aha. Dzisiejsze FPS tak nas rozpieściły, że człowiek grając w tą modyfikację, po prostu nie wie, co się dzieje, nie? To jest piękne. Idzie sobie korytarzem i nagle patrzy, tu nie, tam nie, tu też, tu trzeba się wrócić, a tu trzeba było coś odkręcić, a tu coś znaleźć, a tu ten.
There's no way I can make that jump across that shaft. I failed physical education.
To jest po prostu cudowne sobie przypomnieć, jak wyglądały kiedyś FPS-y i to jest idealny moment, idealna okazja dla tych, którzy wychowali się na grach Call of Duty 4 zwyż, którzy wychowali się na skryptach, żeby mogli zobaczyć, jak kiedyś FPS-y wyglądały.
Guess that means I'm playing babysitter.
I to jest właśnie dobra okazja, dlatego że no nie łudźmy się, dużo osób dzisiaj patrzy na grafikę, tak? I jak sobie odpali Black Mesa, ma okazję zagrać w Half-Life'a 1 w całkiem fajnej oprawie graficznej. I to jest po prostu cudowne, że są te labirynty. Ja jestem zachwycony tym, że możemy się zgubić w grze FPS, czego od lat nie uświadczyłem. No chyba że mówimy o Call of Duty, które gdzieś się zbugowało i trzeba było zrestartować mapę, ale nie o to chodzi przecież. Fajne jest też to, że nie mam systemu regeneracji zdrowia, nie mamy systemu checkpointów, mamy szybki zapis, szybkie wczytywanie, możemy zapisywać grę kiedy chcemy, leczyć się musimy w specjalnych stacjach lub znajdować apteczki.
Jak dla mnie żyć, nie umierać, fajny powrót do przeszłości. Cóż, w sumie chyba to tyle. Ja wam wszystkim polecam zagranie w Black Mesa, gdzie możecie je znaleźć, macie link w opisie filmiku. Ja dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!